Witam serdecznie. Tutaj jestem trochę przeziębiony. I tutaj robię taki komunikat ze względu na Discordzie. Wyłączyli mi konto na Discordzie, dlatego robię taki komunikat. Wiecie, dlaczego mi wyłączyli? Bo oni wysłali mi informację, że nie ma ukończone ile? 13 lat. Bo wiadomo, że na Discordzie, żeby pisać, trzeba mieć powyżej 13 lat. No i oni tak napisali do mnie, że powyżej, że ja nie mam ukończone 13 lat. No to tak dalej, taki komunikat dostałem na e-maila i że włączyli mi konto ze względu na to, że ja napisałem, że mam poniżej 13, że nie ma poniżej 13 lat. I ja się odwołałem, nie? Że oni, nie wiem, oni tam pisali, że mogę się odwołać, ale żeby się odwołać, trzeba tam dokument wysłać i potwierdzić swój wiek. Ale ja tam nic nie wysyłałem, żadnego zdjęcia. Po prostu odwołałem się i po prostu nie wysyłałem żadnego zdjęcia w ogóle, żadnego dowodu. Tylko po prostu ja wyjebałem ich tam nas wszystkich na wity pysk. Ja dopiero jeszcze dziś odwołałem się dopiero od tego momentu. Czy ja widać, kurwa, żebym miał, kurwa, 13 lat? Ja, kurwa, bo mam ponad 30, kurwa. Ja teraz wyjebałem Discorda i nie chcę mieć nic wspólnego z tym Discordem. Ja nigdy w życiu nie chcę mieć nic wspólnego z tym Discordem. Są pojebani totalnie. Więc ja dziękuję, ale z Discordem nie chcę być. Dlaczego, kurwa, Twitch też ma powyżej 13 lat? Nie odjebali takiej maniory. Czy Instagram też powyżej 13 trzeba mieć 13 lat? Nie odjebali takiej maniory. Czy Facebook? Takie maniory się nie odpierdala, kurwa. Ja z Discordem nie chcę mieć nic, kurwa, wspólnego. To było ostatni raz, kurwa. Ja się z wami żegnam i do usłyszenia. Cześć.